Platynkę.
O, to gra chce, żebyśmy skończyli, czy gra chce, żebyśmy dalej grali?
Żebyśmy skończyli.
No to pięknie, no, no tak? Pierwszy raz na naszych tierach jesteśmy.
No, a ostatnią giereczkę. Bo to też nie wiadomo, ja, ja nie wiem, gdzie jechać teraz, do ataku, na lewo, czy tam w środek, do tej fabryki.
No, i bardzo dobrze.
Ostatnio żeśmy tak wjechali, na te arty pojechaliśmy, bo już nas wkurwiały. Bo gdyby tak wszyscy wszędzie wyjechali. No zobacz. Kanał sportowy na YouTubie nie tak dawno zaczął działalność. Jest tam kilku tych takich ala dziennikarzy z tych stacji, nie? Sobie ten kanał prowadzą. Jest tam też ten Michał Pol, co mówiłem, że taki... Mi się bardzo podoba ten gościu. No i na przykład rozmawiają na temat ten w studiu, nadają na żywo. No i przez telefon od razu rozmawiają. Co jest z tym czołgiem? Rozmawiają od razu przez telefon z tym. Z, ze Zbigniewem Bąkiem. No kurwa. Ja też bym chciał, na, żeby ktoś taki w miarę znany do mnie przy... O, jedzie, jedzie gościu. Niech, niech, niech wyjedzie to. Niech wyjedzie. O, jeszcze z góry strzelają, ty.
Nie Niszczyciel tam jest.
Kur... Kto mnie znalazł?
Ty, niszczyciel jest na dachu.
No jest, jest tam.
Ty, a wjeżdżać będzie czołg. Wjeżdżać będzie z lewej strony. Wjeżdża, gościu.
Nie jeden.
Dobra, dobra. Ten niszczyciel nie będzie miał bicia tu na dół. Jeszcze arta tu strzela, nie?
Mhm.
Kurwa, ile tutaj tych czołgów jest?
No.
I po nas?
Nie po nas, spokojnie. Jak się skupimy, to będzie po nich. Skupiajcie się. Dobrze. Zobacz, zobacz, co się dzieje. Oni sami wyjeżdżają, dobra.
No i bardzo, ja wyjeżdżam nawet.
Nie trafiłem w tego niszczyciela. Tutaj, Szajek, Szajek, odwróć się! Szajek! Odwróć się, Szajek! Kurwa, strzel w niego, no. Ja pierdzielę. On strzelił w ciebie, ty. No, ale ty miałeś się odwrócić i strzelić, a nie wyjechać mu pod działo. On spadł na mnie mi na, na, na górę, ty.
A.
Rozumiesz?
Hmm, a mam tylko jeden strzał.
Ty, oni tu sami przyjeżdżają, kurwa.
Pierdolę, jadę.
No to jedź, objeżdżaj ich albo co. No panie, jesteś lekki.
Ale ja nie jestem szybszy.
Kurwa, nie mogę, nie mogę wyjechać.
Teraz ten złom, kurwa, przesta- przes- przeszkadza.
No wiem, dlatego trzeba go objechać, ten złom.
Kurwa.
Ty, no my tu, ja zrobiłem trzy fragi, to są jedyne fragi w tej grze, nie? Czy, czy, patrz, wszystkie jadą tu.
Ja zrobiłem jeden.
Te czołgi.
No.
Oni, cofnij się, Paweł, bo ja chcę przejechać. Miałeś się cofnąć, nie do przodu wyjechać. No zginiesz, no. Odbiłem się. Wyjechałeś do przodu pod działa innych, no. Właśnie o to chodzi, że miałeś się cofnąć, panie. Dobra. Ty, my to wygramy i to na lajciku, patrz. Nie, nie wiem, co tu się dzieje, ale ja takiej gry nie widziałem, żeby oni tu wszyscy do nas przyjeżdżali i ginęli. Jadę na tego ciężkiego.
Tu szkoda, że tutaj jest niszczyciel na wprost, kurwa. Szkoda, dobra.
Jadę na Leo. Dawaj, dawaj, Szajek, już nie siedź tam. Ja już dawno wyjechałem. Podjarałem gościa. Zgasił się, ja pierdolę.
On się nie patrzy na ciebie.
Wiem. Dlatego
I się nie będzie patrzył.
no trochę Szajek zaspał. Właśnie nie wiem, nieraz Szajek ma wrażenie, że ty nie patrzysz na mapie, co się dzieje.
Bo chciałem...
Wjeżdżamy tego kurwa ciężkiego. Jazda. Bierzemy na siebie grę. Kurwa, nie trafiłem. Czaisz?
Jedź tam dalej, jedź tam dalej, tam jest...
Wjeżdżamy w artę. W artę wjeżdżamy w nią.
Tam jest arta, ona ma trzy. Ona ma tylko trzy życia, ta arta.
No to kurwa wjeżdżamy z nią w ten.
Po lewej.
Nie trafiłem, a on we mnie trafił, nie?
O kurwa, A T. <gasps> Szajek zrobił samobójstwo.
Szajek. Jak tyś to zrobił? Jak ty to zrobiłeś?
Halo, Szajek?
Spadłem za skałę.
Czaisz? Mówiłeś, że arta ma trzy.
No kurwa, to chyba z kimś, na kogoś innego się patrzałem. Bo też tam z tyłu był.
No i pięknie. I taką grę można skończyć. Sześć fragów mam.
Mm, ja jeden.
A Paweł, jak mówię cofnij się, to nie idź do przodu, gdzie są cztery czołgi i strzelają w nas, tylko patrzą, żeby wyjechać. Ty tego nie widziałeś, że tam stoją czołgi i czekają, żeby wyjechać? Żeby, żebyś tylko wyjechał, bo one celowały w to miejsce, gdzie my wyjeżdżaliśmy?
Ja ci nie powiedziałem wyjeżdżaj, tylko wiesz, to trzeba, ale to trzeba czytać grę, to się cofasz, to jesteś lekkim czołgiem.
Ja wiem, ja się...
Jak ci...
Ja, ja wiem, ja byłem wkurwiony na tego ciężkiego, bo się cały czas od niego odbijałem.
No to...
Myślałem, że jak wyjadę, to go zdążę objechać.
Dobra, wygraliśmy.